Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Poranek gdzieniegdzie jeszcze z niewielkim mrozem, a to jest temperatura, jakiej spodziewamy się około godziny dziesiątej. Najwięcej czystego, bezchmurnego nieba będzie nad północnymi i północno-zachodnimi regionami, natomiast nad pozostałymi województwami, zwłaszcza nad południową Polską, nieco więcej chmur, ale nigdzie nie powinno padać. Trochę silniejszy wiatr poczujemy od centralnej Polski aż po południowo-wschodnie regiony. Tutaj porywy mogą dochodzić do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a wysoko w górach do siedemdziesięciu. Wiatr ze wschodu i południowego wschodu. Ciśnienie na razie wysokie, ale będzie spadać. W drugiej części dnia zobaczmy, co się będzie działo. Najwięcej bezchmurnego, czystego nieba zobaczymy nad Pomorzem Zachodnim. Poza tym też nad Polską dużo słońca, tylko na południu więcej chmur, ale bez opadów. No i temperatura dość wyrównana od dziewięciu do jedenastu stopni, a na barometrach tysiąc osiemnaście hektopaskali. Jutro więcej chmur, ale też i więcej na termometrach. Do zobaczenia.